Panie trenerze, w weekend wszystkie media piszące o pierwszej lidze obwieściły, że Bruk-Bet Termalica Nieciecza mistrzem jesieni Fortuna pierwszej ligi. Natomiast to jeszcze nie koniec rozgrywek. Przed nami dwa mecze, najbliższy już w środę z Odrą Opole.
No na dzień dzisiejszy tak to wygląda, aczkolwiek my bardzo spokojnie do tego podchodzimy, z pokorą, myślimy o kolejnym meczu, tak jakby to był ten najważniejszy, tak zawsze powtarzam swoim zawodnikom i musimy się dobrze przygotować, bo to, co dzisiaj wygląda dobrze, niekoniecznie będzie jutro, dlatego nie wolno się pod żadnym pozorem rozluźniać i nie doceniać przeciwnika. My z każdym razem doceniamy przeciwnika, z którym gramy. Wydaje mi się, że to jest słuszna droga, dlatego tak samo teraz chcemy się przygotować bardzo dobrze przed następnym meczem z Odrą Opole i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Małe zamieszanie było przed tym meczem, bo mieliśmy grać owszem w środę, ale w ubiegłą w Opolu, a zagramy w roli gospodarza mecz w Niecieczy. To chyba dobrze, bo biorąc pod uwagę powód, dla którego ten mecz się w pierwszym terminie odbył, no to murawa tutaj w Niecieczy jest zdecydowanie bardzo dobrze przygotowana, żeby ten mecz rozegrać.
Tak, to jest bardzo ważna decyzja z tego względu, że my tutaj mamy naprawdę dobrze przygotowaną murawę i tutaj u nas podgrzewanie jest włączone cały czas, także nas tutaj nic nie zaskoczy i to jest dobre, bo wiadomo, że ten mecz troszeczkę nas wybił z przygotowania do meczu z ŁKS-em, bo jakby nie było, wszystko było podporządkowane do meczu z Odrą, tak? A później musiałeś troszeczkę zmieniać rytm treningowy i troszeczkę to było widać w drugiej połowie w meczu z ŁKS-em, ale no mówię, szczęśliwe dla nas, że żeśmy ten mecz wygrali, teraz mamy następny i wszystko jest podporządkowane tylko i wyłącznie, nie tylko murawa, ale całe przygotowanie do tego meczu z Odrą.
To też pewnie była pewna nowość dla sztabu szkoleniowego, no bo drugi raz trzeba było przeanalizować rywala i pewnie znaleźć coś, żeby powiedzieć zawodnikom, czego nie powiedziało się za pierwszym razem.
No dokładnie, z tego względu, że po drodze jeszcze mieli mecz z GKS-em Tychy i tutaj świeża informacja jeszcze na tym akurat etapie, także mamy dużo zebranych informacji o przeciwniku. Najważniejsze jest też nasza gra i wkomponowanie to w mecz.